Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na tym kanale. Witam wszystkich tych, których narcyzm bardzo fascynuje i się zastanawiają, co to jest, jak sobie z tym poradzić. I jesteś tutaj pierwszy raz, zapraszam Cię do subskrypcji, zapraszam Cię do kanału wsparcia. Mam nadzieję, że może Cię to zainteresować i zobaczysz, jak sobie radzić w grupie z takim zaburzeniem. Witam oczywiście bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy są na tym kanale od dłuższego czasu. Bardzo mi miło Was gościć i Was również zapraszam do grupy wsparcia. Mam nadzieję, że utworzymy społeczność taką już bardziej bliską sobie, która pomoże nam wspierać się w tych bardzo trudnych przeżyciach. Moi drodzy, dzisiaj zazdrość. Dzisiaj o tym, co jest, myślę, że wiele cech jest kwintesencją narcyzmu, ale akurat jeśli chodzi o zazdrość, to zazdrość jest jedną z największych, największych bolączek osób narcystycznych. Wszystko, co przedstawia jakąkolwiek wartość dla osoby narcystycznej, a uzewnętrznia się w obiekcie innej osoby, jest kwestią pomniejszania swojej wartości przez osobę narcystyczną, a co za tym idzie, prowadzenie prowadzi do ogromnej zazdrości. Bardzo często mówicie o tym w relacjach romantycznych, że narcyz mężczyzna, narcyz kobieta są potwornie zazdrośni, czyli okazują takie niezadowolenie. Oczywiście, że tak. Te osoby są bardzo zazdrosne, często tego nawet nie ujawniają, sądząc, bo takie jest ich wewnętrzne przekonanie, że i takie przekonanie sprzedają całemu światu na zewnątrz, że trafił ci się oto cudowny, najwspanialszy egzemplarz, egzemplarka, czyli kobieta, mężczyzna, którzy trafili ci się w życiu i w zasadzie to powinnaś, powinieneś iść na piechotę do Częstochowy i dziękować za to, że taką cudowność w życiu spotkałeś. I wydawałoby się, że rzeczywiście takie przekonanie te osoby narcystyczne charakteryzuje, natomiast niedaleko patrząc, kiedy w twoim życiu, na przykład mnie kobiety, pojawia się jakiś ciekawy w pracy mężczyzna, nagle osoba zaburzona traktuje to jako wyzwanie i próbuje co zrobić? Próbuje totalnie zdegradować w twoich oczach tą osobę. No i zobaczcie, jaki paradoks, bo wydawałoby się, że osoba totalnie pewna siebie, totalnie przedstawiająca się jako bóstwo na tym świecie, czyli trafił ci się cudowny egzemplarz, pani cudowna, pan cudowny, trafili ci się w życiu, a nagle pojawia się kolega, koleżanka w pracy i okazuje się, że mężczyzna, kobieta, narcyz szaleją z zazdrości. No, jak to możliwe? Tak cudowny egzemplarz zazdrosny? Tak, jest tak potwornie zazdrosny, ponieważ ta wewnętrzne poczucie własnej wartości u osoby narcystycznej nie istnieje. Ono jest wyłącznie taką sztucznie wytworzoną fasadą o wielkości potędze. Ona jest bardzo krucha, oczywiście natychmiast zostaje od, odbudowana, bo osoba narcystyczna bardzo często przechodzi w fazę borderline, czyli takiego, nie, jak to się mówi, borderline jest bardzo często osobowością nieudanym narcyzem, czyli nie udało mi się zostać narcyzem, nie, nie udało mi się wybujać bardzo tego mojego ego, tego, tej mojej wielkości i niestety zostaje w pozycji borderline, więc bardzo często, więc poczucie własnej wartości u osoby narcystycznej prawie w ogóle nie istnieje. To przez lata degradowane i niewytworzone własne, własna osobowość, własne ja, ono jest fałszywe lub fragmentaryczne, bardzo często o tym się mówi, czyli nie wiem, kim jestem, nie wiem, jaki jestem naprawdę. Więc jeżeli nie wiem, jaki jestem naprawdę, to tak naprawdę jestem o wszystko zazdrosny. O wszystko, wszystko mnie rani. No i osoba narcystyczna, wiecie, każdy z nas bywa zazdrosny, ale bywa zazdrosny mm, konstruktywnie. Czyli osoba zdrowa psychicznie na ciele i umyśle może na przykład zazdrościć świetnie prosperującej firmy, fantastycznych dzieci, ale może konstruktywnie popatrzeć na to, co ja mogę zrobić, żeby coś takiego się w moim życiu pojawiło. Osoba narcystyczna będzie próbowała zniszczyć to, co ci wychodzi świetnie. Więc y, historie, które słyszę od Was, od y, zniszczenia biznesu, który świetnie prosperuje, a osoba narcystyczna próbuje Ci wmówić, że jest to nieopłacalne, nie, nie przynosi Ci zysków, jest to czasochłonne, absolutnie passé, y, wszyscy, y, wszyscy mówią, że tak jest. Łącznie z tym, że osoba narcystyczna jest w stanie podłożyć Ci świnie, o których bardzo często od Was słyszę, czyli na przykład świetnie prosperujący biznes małżonki został zgłoszony do Urzędu Skarbowego za niepłacenie na przykład jakichś tam podatków albo powiedzenie, że się podejrzewa, że są te podatki niepłacone. No i małżonka się przez dwa lata tłumaczy, już skończyła, ale tłumaczyła się w Urzędzie Skarbowym, co to takiego ten biznes. Moi drodzy, takie sytuacje się zdarzają, czyli osoba narcystyczna w afekcie zazdrości, w takiej sytuacji, kiedy czuje się gorsza, bo ta scena należy do osoby narcystycznej. Mimo że w przypadku osób, osoby narcyza ukrytego, który wygląda jakby za kotary tej, tej wystawy, tej, tej sceny się wychylał i w zasadzie nic ani go nie widać, ani go nie słychać, ale jednak na tej scenie jest i wydawałoby się, że on taki skromny, taki spokojny, ale ta scena naprawdę do niego należy. I w przypadku osoby narcystycznej, narcyza ukrytego, te świnie, te podkładane takie Bardzo nieuczciwe zagrywki. Z, w przypadku osób, osób narcystycznych ukrytych, wrażliwych, jak to niektórzy mówią, nie wiem, co tu ma do czynienia z wrażliwością, bo podkładanie świń raczej do wrażliwych nie należy. Bardzo często to są grube, ale to grube akcje w postaci osób narcyza ukrytego, który nie jest w stanie się cofnąć. A co najgorsze z tego wszystkiego, że nikt w społeczeństwie, nikt w otoczeniu nie byłby w stanie domniemać nawet, nawet pomyśleć, że ta osoba mogłaby to zrobić. Na przykład natomiast namacalne dowody, namacalne sytuacje pokazują, że odrzucony narcyz ukryty jest w stanie ofiarę nękać bardzo, bardzo długo, bardzo nieciekawymi zagraniami. Dlatego moja uwaga dotycząca osób, które funkcjonują w takim, z takim narcyzem ukrytym, który bardzo często odrzucony idzie w kierunku psychopatii, zachodzącego słońca psychopatii, bo proszę pamiętać, że psychopatia to to bardzo często końcówka zaburzenia narcystycznego, więc która może się pogłębiać. Odrzucony narcyz jest w stanie z otwartą raną narcystyczną bardzo długo pamiętać swoje, swoje, twoje przewinienia wobec jej osoby, czyli swoje takie braki, takie swoje dotknięte rany, takie gołe, one cały czas krwawią. Osoba narcystyczna potrafi bardzo długo pamiętać. Dlatego takim osobom, które funkcjonują w takim świecie, proponuję zaopatrzyć się w odpowiedzialność, brak strachu, przepracowanie właśnie tego strachu, bo osoba narcystyczna wtedy wie, że to nie działa. Natomiast nękać będzie i ta zazdrość jest dla osoby narcystycznej niemożliwa do zaprzestania. Osoba narcystyczna będzie zazdrościć każdemu, kto wychodzi na tą scenę i zasłania osobę narcystyczną. Dlatego bardzo często my myślimy, że bycie ofiarą to jest, no, ktoś jest ofiarą. Nie, dla osoby narcystycznej bycie ofiarą również jest sceną. Również jest byciem w kręgu zainteresowania, tak samo jak i bohaterstwo. On wtedy z tej sceny nie schodzi, zarówno w pozycji ofiary, jak i w pozycji bohatera. Zobaczcie, nie ma e, środka, nie ma możliwości bycia na drugim planie. To jest scena osoby narcystycznej, czyli jeżeli wejdziesz na tą scenę przed nią, zostaniesz zniszczony, zostaniesz pochłonięty i ta zazdrość osoby narcystycznej ją zżera. Dlatego im dalej w las, im starszy jest narcyz, narcyzka, tym jego zaburzenia w zazdrości, w poczuciu niższości, w okrojonym ego, w tym kruchym ego, bardzo mocno się pogłębiają, bo osoba narcystyczna w, z niewiadomych przyczyn rzadko kiedy osiąga coś trwałego, coś, co przynosi jej satysfakcję. Ciągle, ale to ciągle jest jej mało. Ciągle chce więcej, ciągle chce mm, większych splendorów, większego uznania. No z racji ograniczonych możliwości i tego, że jednak się starzeje i jednak pewne władze umysłowe, pewne możliwości umysłowe stają się coraz słabsze, osoba narcystyczna niestety traci te walory. To jest koło zamknięte, starość dla osoby narcystycznej to coraz większa zazdrość, coraz większa zgryźliwość i coraz większy brak radości z życia. Chociaż bardzo często tą radość życia sztucznie wytwarza. Natomiast, natomiast wprawne oko jest w stanie zauważyć, że ta, ta cudowność bardzo mocno się kończy i nawet uśmieszki pod nosem, nawet uśmieszki do wszystkich naokoło sprawiają, że ta osoba już coraz gorzej jest postrzegana. Zazdrość w, oso- w życiu osoby narcystycznej pełni nadrzędną rolę. Zazdrość o wszystko. Zazdrość o to, jak ją postrzegają, że ktoś inny wiedzie skrzypce, lepiej gra na tych skrzypcach niż osoba narcystyczna. Bardzo często w kontaktach z osobą narcystyczną możesz usłyszeć, kiedy rozpoznajesz osobę narcystyczną, możesz usłyszeć takie zdanie: wszyscy mi zazdroszczą. Ludzie mnie na przykład nie lubią, bo mi zazdroszczą. Albo kiedy osoba narcystyczna cię projektuje, to koleżanki ci zazdroszczą, koledzy ci zazdroszczą, oni ci zazdroszczą. Tak? Zawsze ta zazdrość, albo ktoś o ciebie, albo e, ktoś o niego jest zazdrosny. Bardzo często słyszycie właśnie też takie e, jesteś o mnie zazdrosna, wpieranie, jesteś o mnie zazdrosny, tak? Wpieranie słowa zazdrość. Słowo zazdrość i uczucie zazdrości to jest ta przewodnia nuta e, wszystkich relacji narcystycznych. Tam zawsze jest e, słowo zazdrość, więc przyjrzyjcie się tym sytuacjom, jak one mają miejsce, jak te osoby mówią o zazdrości wobec nich, kiedy um, udowadniają albo próbują wytłumaczyć swoje zachowanie, to co się wydarzyło, zazdrością innych, nielubieniem go, bo, bo był zazdrosny, moja, Musiałem odejść od mojej partnerki, bo była chorobliwie zazdrosna. Musiałem odejść od partnera, bo, była, bo był o mnie piekielnie zazdrosny. Inne koleżanki ci zazdroszczą, tak jak mówiłam, wszystko jest w obrębie zazdrości. Tam nie ma relacji takich czystych, tylko wszystko jest jakimś poziomem zazdrości. Moi drodzy, bardzo ciężko się żyje z zazdrością i osobom narcystycznym jest tym bardzo ciężko. Tą zazdrość próbują na was przerzucić w etapie projekcji, czyli permanentnie jesteście zazdro- zazdrośni o swojego partnera, partnerkę i to próbuję, próbujecie zrobić i za każdym razem, kiedy z wami pracuję i słyszę o tej zazdrości, to pytam się, a czy pani, pan na pewno jest zazdrosny? Czy pan czuje tą zazdrość? No nie, no to skąd taki, taki pomysł? No właśnie nie wiem. Przyjrzyjcie się tej zazdrości, bo zdrowy człowiek nie zazdrości dlatego, że coś komuś lepiej wychodzi, tylko dlatego, że mógłby, żałuje, że tego nie może zrobić, ale może to sobie wymarzyć, może to sobie wypracować, może to zapragnąć i też tak być szczęśliwym na przykład. Moi drodzy, zazdrość, brzydkie uczucie, aczkolwiek potrzebne w naszym życiu, natomiast narcystyczne, narcystyczna zazdrość jest kwintesencją narcyzmu i choroby. Choroby, można powiedzieć choroby. Jest to niestety zaburzenie, ale myślę, że z aspektami choroby. Moi drodzy, bardzo pięknie Wam dziękuję za ten film i przyjrzyjcie się proszę zazdrości Waszych partnerek, partnerów. Zobaczcie, czy to jest na normalnym, zdrowym poziomie. Czy ktoś Wam próbuje wpierać, że jesteście zazdrośni, albo jest chorobliwie o Was zazdrosny. Bardzo pięknie dziękuję i do miłego zobaczenia.